Dzień dobry, nazywam się Helena Teixeira-Respondek, jestem psychologiem, jestem specjalistą metody ADI TIP i prezentuję Państwu ten materiał po to, żeby opowiedzieć trochę, jakie tak naprawdę są korzyści przejścia metody ADI TIP, przejścia terapii integracji personalnej metodą ADI TIP i czego można się spodziewać, a czego właściwie nie należy się spodziewać. Więc zacznę od tej drugiej części, która jest łatwiejsza. Otóż nie należy spodziewać się cudów. Po cuda udajemy się do innego departamentu, a metoda ADI TIP, terapia integracji personalnej, jest terapią psychologiczną, w związku z czym ludzie, którzy tutaj przychodzą, muszą się spodziewać, że będzie miała miejsce pewnego rodzaju praca. Terapia integracji personalnej jest podzielona na dwie części. Pierwsza część jest przygotowawcza, a druga część to jest część terapeutyczna. I ta pierwsza część jest takim trochę podleczeniem serca przed operacją, czyli polega na tym, żeby pacjent się wzmocnił, żeby mógł odkryć, które części jego osoby są jeszcze niepopsute, które funkcjonują, które są tymi częściami, dzięki którym sobie radził w życiu, bo bardzo często jest tak, że po prostu nie dowartościowujemy tego, co już mamy, a czym sobie radziliśmy. Na przykład, że ktoś jest relacyjny, ktoś jest inteligentny, ktoś jest odważny, czy jakby wszyscy jesteśmy w jakimś stopniu, ale u niektórych osób to są takie cechy albo to są takie przejawy, które są tak zwanymi mocnymi stronami. I bardzo często bywa tak, że my tego po prostu nie zauważamy, bo w momencie cierpienia psychicznego mamy poczucie, że wszystko z nami jest źle, że jesteśmy całkowicie do bani i mamy taki negatywny ogląd siebie po całości. Więc ta pierwsza część, część przygotowawcza, na którą składa się 9 ćwiczeń przygotowawczych, takich audio i 4 sesje treningowe, które nazywamy wizjotronem. One służą dokładnie temu. Po pierwsze, żeby jakby nabyć pewnego obiektywnego spojrzenia na samego siebie, że nie wszystko w nas jest w stanie problemowym. To znaczy, że tylko jakaś część mojej osoby doświadcza cierpienia i jakby prezentuje jakieś problemy. Natomiast jest też taka część, która jest zdrowa, która jest tymi problemami nieobciążona i która pomaga nam dobrze funkcjonować w rzeczywistości. Natomiast w tej drugiej części, w trakcie 10 sesji terapeutycznych, skupiamy się konkretnie na tych rzeczach, na które pacjent się skarży. I przychodzą do nas pacjenci z rozmaitymi skargami, z rozmaitymi objawami i z rozmaitymi problemami. Dlatego, że przychodzą do nas osoby z problemami relacyjnymi, to znaczy mają konflikty w bliskich związkach, mają konflikty w rodzinie pochodzenia, albo na przykład, jeżeli to są rodzice, to czasami czują jakąś frustrację, jeśli chodzi o swoje strategie wychowawcze.
Czasami są takie sytuacje, że ktoś ma poczucie, że nie potrafi bronić samego siebie, że w sytuacji, w której powinien się odezwać, to się nie odzywa. Czasami ma poczucie, że zbyt emocjonalnie reaguje na odmienne opinie. Czasami ktoś ma takie poczucie, że nie jest w stanie wytrzymać rozmowy z drugim człowiekiem, która jest dyskomfortowa i od razu chce rzucić wszystko i uciekać. Czyli jakby rozmaite grupy problemów, które pacjenci nam tutaj opowiadają, tak naprawdę my oceniamy pod kątem tego, w jaki sposób nasz pacjent się zachowuje, czyli co nasz pacjent robi, a jeszcze zanim co nasz pacjent robi, to co ten pacjent myśli, nie? O czym jest przekonany na swój własny temat, na temat innych osób, na temat tak zwanych prawd życiowych, co doprowadza do tego rodzaju reakcji na przykład, że jak tylko pojawia się konflikt, to ma ochotę zarzucać wszystko i uciekać. Nie? Dlatego, że to są takie zachowania tak naprawdę naszych pacjentów, które im samym przysparzają cierpienia, które wydaje się, że coś rozwiązują, a tak naprawdę tylko pogłębiają stan problemowy. Więc w trakcie tych 9 sesji terapeutycznych przeprowadzamy najpierw szczegółowy wywiad, a potem proces terapeutyczny, w trakcie którego ujawniają się sceny z życia pacjenta, takie przeżycia, które się ujawniają w charakterze scen. I w trakcie tych scen jakby pacjent sam namierza ten moment interakcji, ten moment sceny, który jest dla niego najtrudniejszy emocjonalnie, który jakoś tak zostawił w nim ślad jako taką pieczątkę. Nie? I potem pacjent jakby rozkłada to na czynniki pierwsze i dochodzi do tego jakby swoimi własnymi wnioskami, co on tak naprawdę z tego wziął do siebie, w co tak naprawdę uwierzył, co tak naprawdę kupił, <coughs> czyli w jaki sposób mu to zniekształciło widzenie samego siebie. <clears throat> Więc odpowiadając na pytanie, czego na przykład pacjenci mogą się spodziewać po terapii ADI TIP, to w pierwszym rzędzie poznania samych siebie. W pierwszym rzędzie poznania samych siebie, dlatego że najczęściej jak trafia do nas pacjent w stanie cierpienia psychicznego, to on działa w obrębie swoich automatów, w obrębie swoich odruchów, w obrębie swoich odruchowych myśli i on nie wie, co się z nim dzieje. On nie wie, co się z nim dzieje, on nie wie, skąd mu się biorą takie myśli, bo gdyby wiedział, to prawdopodobnie by nie przyszedł do psychologa. Więc w pierwszym rzędzie absolutnie pacjent dużo lepiej, dużo głębiej rozumie samego siebie. Po drugie, pacjent rozumie, skąd biorą się rozmaite negatywne, nieprawdziwe i dysfunkcyjne przekonania, bo część z tych przekonań pacjent jakby wymyślił sobie sam, tylko to nie chodzi o takie wymyślanie, że ktoś tak sobie usiadł i się zastanowił i wymyślił, tylko raczej są takie znaczenia, które są nadane bardzo szybko, niemalże w sekundzie, bez gruntownego, racjonalnego przemyślenia, ale właśnie raczej na zasadzie takiego znaku emocjonalnego. A po trzecie, pacjent nabywa dystansu do kontekstu. To znaczy pacjent zyskuje ogromną możliwość popatrzenia na siebie z zewnątrz, czyli niesplątanego z cudzymi oczekiwaniami, z cudzymi opiniami na nasz temat, czyli pacjent zyskuje pewnego rodzaju wolność wewnętrzną, to się tak nazywa tak naprawdę. Wolność wewnętrzna to jest taka możliwość zobaczenia samego siebie jako autonomicznego bytu i decydowania, na ile ja chcę dać się, pozwolić na to, żeby na mnie wpływały. Nie tyle nawet zewnętrzne okoliczności, ile zewnętrzne oczekiwania, myśli, słowa, no tego rodzaju rzeczy. Jakie są rodzaje owoców terapii ADI TIP? Ja często mówię pacjentom, że są trzy rodzaje skutków. Niektóre rzeczy na poziomie właśnie decyzji, na poziomie wglądu, na poziomie zrozumienia dzieją się natychmiast w trakcie procesu terapeutycznego i faktycznie w ciągu kilku dni, kiedy pacjenci przechodzą terapię, to często bywa tak, że pacjent mówi, no teraz jakoś tak czuję większy spokój, no teraz udało mi się lepiej spać. Teraz wczoraj na przykład zauważyłem, że taka rozmowa, która kiedyś wyprowadziłaby mnie z równowagi, teraz mnie nie wyprowadziła z równowagi. Ale czasami są również spektakularne owoce, jak na przykład kiedyś w trakcie trwania terapii pewna pacjentka, która była skonfliktowana ze swoim ojcem, czwartego dnia terapii sama z siebie pojechała do niego, żeby mu podziękować za to, jakim był ojcem. I ten ojciec był bardzo przejęty, nie wiedział, jak się zachować, bo na ogół to ta pacjentka raczej przyjeżdżała do mamy, z nim nie rozmawiała. W związku z czym ta postawa, to zachowanie było jakby wolnym aktem, wolnym czynem mojej pacjentki, ale ona była spowodowana tym, co ona zrozumiała i postanowiła w trakcie trwania procesu terapeutycznego. Głębokość tych zmian za każdym razem zależy od indywidualnej otwartości pacjenta i od tego, na ile pacjentowi zależy, żeby po prostu zrewidować swoje życie, a na ile mu zależy, żeby coś zachować dla siebie. Więc to są jedne zmiany. Inne zmiany są związane z takim czasem krótko po. To znaczy pacjent przechodzi terapię i wraca do swojej codzienności, do środowiska pracy, do środowiska społecznego i obserwuje samego siebie i zauważa, że w pewnych momentach na przykład jest bardziej spokojny, jest mniej pobudliwy czy wybuchowy, zauważa, że jak ktoś ma jakieś głupie komentarze, to on jest w stanie się do tego zdystansować. Tego rodzaju zawsze informacje pacjenci opowiadają. No i jest jeszcze trzeci rodzaj zmian, który wymaga wkładu własnego, najnormalniej na świecie. I to są zmiany, które są związane z tymi zachowaniami albo nawykami myślowymi, które właśnie już się ustaliły w charakterze nawyków, nie? Że pacjent na przykład już Ma nawykowy sposób reagowania na pewne sytuacje. I czasami pacjenci łapią się na tym, i to jest bardzo ciekawy efekt, a on też jest bardzo często po ADI, że pacjenci po jakiejś sytuacji łapią się na tym, że zrobili dokładnie to, co widzieli w trakcie terapii, że jemu tam na przykład przynosi więcej szkody niż pożytku. I w tym momencie owocem terapii jest świadomość. Nie? Pacjent przestaje mieć klapki na oczy, a zaczyna mieć świadomość własnych czynów, zaczyna mieć świadomość tego, co robi. I od tego momentu zaczyna się świadoma praca. To znaczy, terapia nie rozwiązuje wszystkich naszych zachowań. Terapia daje wgląd, zrozumienie i możliwość zajęcia nowego stanowiska, możliwość zmiany decyzji. Ale na ile my to wprowadzimy w życie, to już zależy od każdego człowieka. I to, co jest bardzo, bardzo, bardzo ważne, to to, że czasami bywa tak, że po przejściu ADI pacjenci potrzebują prowadzenia w dalszej terapii. Ja często współpracuję z innymi psychologami, psychoterapeutami i odsyłam do innych specjalistów po to, żeby ci specjaliści pomogli pacjentowi we wdrożeniu tych zmian, które pacjent podjął i wybrał w trakcie procesu terapeutycznego ADI. To jest trochę też związane <laughs> ze zmianą materiału ludzkiego, jaka miała miejsce w ciągu minionych 40-50 lat. Poczekam, aż zamkniesz drzwi. Dzień dobry. Dzień dobry. To ja sobie tutaj dalej będę, dobra? Nie, nie, spoko, no ściągaj wszystko, bo ja tylko, wiesz, sobie kończę, no nie? Więc to jest zmiana, to tam się, wiesz, wytnie, spoko. To jest zmiana właśnie materiału ludzkiego, która nastąpiła w ciągu ostatnich 50 lat, dlatego że 50 lat temu, kiedy Renaci rozwijała swoją terapię, ludzie mieli inną konstrukcję psychiczną i byli paradoksalnie dużo bardziej autonomiczni, czyli jakby dużo bardziej panowali nad samymi sobą. To znaczy człowiek miał większą łatwość w takim podjęciu decyzji, że będzie się inaczej zachowywał i to po prostu robił. Współcześnie jesteśmy osobami dużo bardziej, nie chcę powiedzieć, że przetrąconymi, ale może niewykształconymi psychologicznie, psychicznie na poziomie właśnie takim emocjonalnym, w związku z czym mamy dużo mniejszą autonomię psychiczną i bardzo często potrzebujemy dużo więcej pomocy z zewnątrz, żeby dać radę wdrożyć jakąś zmianę zachowania. Dlatego też często przy współpracy z innymi psychologami opracowujemy pewnego rodzaju strategię terapeutyczną dla pacjenta. Pacjent przechodzi ADI TIP w charakterze właśnie takiej interwencji i to jest bardzo intensywny proces, kiedy on zyskuje wgląd, zyskuje rozumienie, zaczyna widzieć, co robi i podejmuje decyzje. I potem w zależności od tego, na ile on da radę sam wprowadzić te zmiany w życie, To albo po prostu sam idzie w życie i się sobą zajmuje i wraca na ewaluację po pół roku, po roku, dlatego że to jest bardzo ważne, że integralną częścią terapii integracji personalnej jest ewaluacja po jakimś czasie. Każdy, kto przechodzi swoją terapię, po pół roku, po roku jest zaproszony na terapię wzmacniającą, żeby ocenić to, jak mu idzie proces zmiany. No, więc albo pacjent robi to na własną rękę, albo kieruje pacjenta do coacha, czyli do osoby, która jest specjalistą od tego, żeby zmienić zachowanie, dlatego że porządek w głowie już jest zrobiony, teraz trzeba pracować nad zachowaniem, albo do innego psychologa, psychoterapeuty. Jeżeli ktoś jest osobą wierzącą, to również ustalamy plan, jeśli chodzi o spowiednika, kierownictwo duchowe, ale to dotyczy tylko osób, które są wierzące. Więc podsumowując, czego pacjent może się spodziewać po ADI? Na pewno może spodziewać się zobaczenia samego siebie w dystansie od swojej historii życia, od swojego kontekstu rodzinnego, od tego wszystkiego, co jakoś zostało mu wklejone i będzie mógł rozpoznać, co jest jego myślami, a co jest po prostu powtarzanymi teoriami na temat świata, które gdzieś kupił w trakcie życia. Na pewno pacjent zyskuje dużo więcej świadomości własnej odpowiedzialności za własne życie. Na pewno pacjent zyskuje dużo więcej takiej możliwości wyboru innych zachowań i w zależności od indywidualnej otwartości pacjenta te zmiany zachodzą albo natychmiastowo, albo krótko po, albo jakiś czas po terapii. To dziękuję serdecznie i serdecznie zachęcam do tego, żeby się spotkać tutaj w gabinecie na indywidualnym doświadczeniu terapii integracji personalnej. Pozdrawiam.